Witajcie w Prastarych Szeptach. Dziś cofamy się o prawie 2000 lat. Nie do marmurowych sal Rzymu, ale do błotnistego, tętniącego życiem granicznego miasta na skraju imperium, Londinium. Odkryjemy warstwy współczesnego Londynu, aby odnaleźć miasto zbudowane przez Rzymian. A zrobimy to, podążając za zapachem tak starym jak sama cywilizacja. Zapachem pieczonego chleba. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak pachniał starożytny Londyn? To było miasto zbudowane nad rzeką pływową, centrum handlu i przemysłu. Ale co, jeśli powiem wam, że jedna z jego najważniejszych historii, opowieść o wytrwałości, wspólnocie i samych fundamentach miasta, kryje się w prostym bochenku chleba? Wyobraźmy sobie naszego przewodnika. Nazywa się Lucjusz Vettius. Jest wyzwoleńcem, być może z Galii, przyciągniętym do tego odległego zakątka imperium obietnicą nowego życia. Nie jest żołnierzem ani senatorem. Jest pistorem, piekarzem. Jego historia jest historią jego miasta. Mąka na jego dłoniach opowiada o handlu i podbojach. Jego piec mówi o importowanej technologii, a jego codzienna walka i ostateczny sukces odzwierciedlają dramatyczne życie samego Londinium. Zostańcie z nami, gdy spędzimy dzień z życia rzymskiego piekarza. Aby zrozumieć naszego piekarza, Lucjusza, musimy najpierw zrozumieć jego miasto. Londinium nie zostało zbudowane na starej brytyjskiej osadzie. Było to zupełnie nowe przedsięwzięcie, startup, założony około 47 roku naszej ery przez kupców i handlarzy, którzy dostrzegli doskonałą okazję biznesową. Jego lokalizacja była idealna, miejsce, w którym Tamiza była na tyle wąska, by zbudować most, tworząc kluczowe skrzyżowanie dla handlu rzecznego i nowej sieci rzymskich dróg. Historyk Tacyt nazwał je miejscem często odwiedzanym przez wielu kupców i statków handlowych. Było to magnesem dla przedsiębiorców z całego imperium, zwłaszcza z Galii. Lucjusz przybyłby do tego surowego, energicznego świata. Jego pierwsza piekarnia byłaby skromnym budynkiem o konstrukcji szachulcowej ze ścianami z plecionki i gliny, wychodzącym bezpośrednio na hałaśliwą, nieutwardzoną żwirową ulicę. Ale to kwitnące, chaotyczne miasto wkrótce miało stanąć w obliczu zagłady.
W 60 roku naszej ery królowa Budyka z plemienia Icenów poprowadziła gwałtowną rewoltę przeciwko rzymskim rządom, podsycana konfiskatą ziemi i brutalnym traktowaniem jej rodziny. Po zniszczeniu rzymskiej stolicy w Colchester jej armia ruszyła na niebronione Londinium. Rzymski namiestnik Swetoniusz Paulinus dokonał bezwzględnego wyboru. Porzucił miasto na pastwę losu. Dla Lucjusza i tysięcy jemu podobnych oznaczało to ucieczkę lub śmierć. Dołączyłby do desperackiej kolumny uchodźców, patrząc za siebie, by zobaczyć słup dymu na horyzoncie, wiedząc, że jego warsztat, jego cenny piec i wszystko, co posiadał, trawi piekielny ogień. Nastąpiło całkowite zniszczenie miasta. Tacyt pisał, że Brytowie nie okazywali litości, a archeologia potwierdza jego opowieść mrożącym krew w żyłach odkryciem. Grubą, czerwoną warstwą spalenizny i popiołu, znaną dziś jako warstwa zniszczeń Budyki, która pokrywa cały obszar wczesnego miasta. Czy możecie sobie wyobrazić, jak wasze całe miasto, wasz dom, wasz biznes płonie doszczętnie? Dla Lucjusza była to całkowita katastrofa, ale historia na tym się nie kończy. Po stłumieniu rebelii przez Rzymian natychmiast przystąpiono do odbudowy. Londinium było zbyt ważne, by je stracić. Powstało z popiołów, większe i ważniejsze niż wcześniej, zastępując Colchester jako nową stolicę rzymskiej Brytanii. Pożar, który zrujnował Lucjusza, paradoksalnie stworzył okazję do jego największego sukcesu. Wróciłby na miejsce zniszczenia, ale także ogromnych możliwości. Co ciekawe, dowody archeologiczne pokazują, że gdy miasto odbudowano, nowe budynki wzniesiono na dokładnie tych samych działkach, co te zniszczone, co sugeruje, że scentralizowany rejestr gruntów pozwolił właścicielom takim jak Lucjusz odzyskać swoje ziemię. Jego nowa piekarnia była częścią zaplanowanego rzymskiego miasta, rozplanowanego na siatce ulic, a to nowe miasto trzeba było wyżywić. Napływ administratorów, urzędników i stałego garnizonu wojskowego stworzył ogromny, gwarantowany rynek na jego chleb. Do czasu wizyty cesarza Hadriana w 122 roku naszej ery Londinium było światowym miastem nad Tamizą z populacją do 60 tysięcy ludzi, wielkim kamiennym forum i masywnym amfiteatrem. To był złoty wiek Lucjusza. Jego biznes kwitł, a jego warsztat był teraz prawdopodobnie solidniejszą konstrukcją z cegły i kamienia. Ale nawet wtedy życie było niepewne. Kolejny ogromny pożar przetoczył się przez miasto około 125 roku. Kolejne przypomnienie o kruchości życia miejskiego w starożytnym świecie.
Życie Lucjusza było pasmem ciągłej odbudowy, świadectwem odporności zarówno człowieka, jak i jego miasta. Jak więc wyglądał typowy dzień naszego piekarza, Pistora, jak nazywali go Rzymianie? Zaczynał się na długo przed wschodem słońca. W przedświtowych ciemnościach Lucjusz już nie spał, rozpalając ogień w swoim dużym piecu w kształcie ula, zwanym furnus. Jego warsztat wypełniał stały, rytmiczny, zgrzytliwy hałas żaren obrotowych, dużego młyna, prawdopodobnie napędzanego przez cierpliwego osła, mielącego lokalną pszenicę orkisz lub zwykłą na mąkę. Powietrze było gęste od drobnego pyłu. Same kamienie młyńskie były produktem imperium, często rzeźbione ze specyficznej twardej lawy, importowanej aż z Germanii. Następnie zaczynało się prawdziwe rzemiosło. Mieszał mąkę z wodą i solą, ale najważniejszym składnikiem była jego biga acida, jego zakwas chlebowy. Była to żywa kultura dzikich drożdży i bakterii, pilnie strzeżona tajemnica, która nadawała jego chlebowi wyjątkowy smak. Był to jego najcenniejszy skarb. Rzymski pisarz Pliniusz Starszy zauważył, że powszechną praktyką było po prostu zachowywanie kawałka ciasta z jednego dnia, by zakwasić następne. Ten żywy zakwas był duszą biznesu Lucjusza. Po wymagającej pracy wyrabiania ciasta formowano bochenki. Być może w ikoniczny kształt panis quadratus, okrągłego bochenka nacinanego na 8 klinów, dokładnie takich, jakie znaleziono doskonale zachowane w popiele w Pompejach. W tym czasie piec był już rozgrzany do białości. Lucjusz wygarniał żar i używając długiej drewnianej łopaty, wsuwał bochenki na rozpaloną podłogę pieca, zamykając otwór, by upiec je w intensywnym, uwięzionym cieple. Mamy nawet dowód na istnienie jednego z takich pieców, odkrytego przez Muzeum Archeologii Londynu nad brzegiem starego strumienia Walbrook, datowanego na około 70 rok naszej ery. W cudownie sugestywnym detalu archeolodzy znaleźli niespalone kokony karaluchów w wypełnieniu ściany pieca, przypomnienie o prawdziwych, surowych warunkach rzymskiego warsztatu. Gdy pierwsze partie chleba stygły, front jego sklepu otwierał się. Zapach świeżego chleba był najlepszą reklamą w mieście, przyciągając zróżnicowany tłum. Lucjusz znał swoich klientów. Szybka, transakcyjna sprzedaż grubego chleba jęczmiennego, panis hordeaceus, dokerowi. Przyjacielska pogawędka z żoną żołnierza, kupującą codzienną rację chleba. Staranne owinięcie delikatnego, białego chleba pszennego, panis siligineus, dla niewolnika wysłanego z willi bogatego kupca.
Jego sklep był centrum społeczności, miejscem wiadomości, plotek i prostego, niezbędnego rytuału kupowania codziennego chleba. Wczesnym popołudniem główna praca była skończona. Po prostym lunchu Lucjusz udawał się do publicznych łaźni, istotnej części rzymskiego życia. W jednej z łaźni Londinium, jak ta na Huggin Hill, zeskrobywał ze skóry mąkę, pot i sadzę z porannej pracy za pomocą strzygila, ćwiczył i spotykał się z ludźmi. To tutaj zmywał z siebie trudy długiego dnia. Gdybyście byli rzymskim piekarzem, w jakim rodzaju chleba byście się specjalizowali? W luksusowym białym bochenku dla bogatych, czy w sycącym, pełnoziarnistym chlebie dla żołnierzy? Dajcie mi znać w komentarzach. Piekarz nie był tylko rzemieślnikiem, był kluczową częścią gospodarki i społeczności Londinium. W mieście, gdzie wielu biednych ludzi mieszkało w zatłoczonych kamienicach bez własnych pieców, komercyjna piekarnia była niezbędną usługą. Po rewolcie Budyki, ogromny wysiłek odbudowy i nowy status miasta jako stolicy stworzyły masowy, gwarantowany rynek. Piekarze tacy jak Lucjusz dosłownie napędzali ożywienie gospodarcze. Społecznie status piekarza był złożony. Elita mogła patrzeć z góry na pracę fizyczną, ale odnoszący sukcesy piekarz mógł stać się bogaty i szanowany. Jako wyzwoleniec były niewolnik, który zdobył wolność. Rzemiosło Lucjusza było symbolem jego sukcesu. Ostatecznym tego przykładem jest wspaniały grobowiec piekarza o imieniu Eurysaces w Rzymie. Spektakularny monument dumnie ozdobiony scenami z wypieku chleba, pokazujący, jak wysoko mógł zajść piekarz. Chociaż Lucjusza prawdopodobnie nie było stać na taką okazałość. Pokazuje to, że jego zawód był prawdziwą ścieżką do dobrobytu. Jego reputacja była wszystkim. Rzymskie powiedzenie bonum panem fert, on daje dobry chleb, było ostateczną pieczęcią aprobaty, publiczną deklaracją zaufania. Należałby do kolegium, czyli cechu, stowarzyszenia zawodowego, które ustalało standardy, oferowało wsparcie i regulowało handel. Odnoszący sukcesy piekarz, taki jak Lucjusz, mógł nawet wygrać lukratywny kontrakt na dostawy dla garnizonu wojskowego w forcie Cripplegate lub dla personelu gubernatora, co czyniło go kluczowym partnerem w zarządzaniu rzymską prowincją. Nie był tylko sklepikarzem, był istotnym trybikiem w imperialnej machinie. Jaki współczesny mały biznes uważacie za tak ważny dla społeczności, jak piekarnia w tamtych czasach?
Wyobraźmy sobie scenę wewnątrz piekarni. Powietrze jest ciepłe i zamglone od pyłu mąki. Osioł człapie w cierpliwym kręgu, obracając ciężkie kamienie młyńskie. W rogu żarzy się wielki gliniany piec. Jego ciepło promieniuje na cały warsztat. Na dużym drewnianym stole Lucjusz wyrabia ciasto. Jego dłonie i ramiona są silne od lat pracy. Mamy niesamowite informacje od pisarzy takich jak Pliniusz Starszy. Był zafascynowany nauką o pieczeniu. Prawidłowo zaobserwował, że czynnik spulchniający w zakwasie ma charakter kwasowy, a nawet oświadczył, że osoby, które spożywają chleb na zakwasie, są silniejsze ciałem. Skrupulatnie notował różne metody robienia zakwasu, ale zauważył, że najpowszechniejszą było po prostu użycie kawałka wczorajszego ciasta. Mamy też dowody materialne. W Pompejach archeolodzy znaleźli 81 bochenków Panis Quadratus, wciąż w piecu, porzuconych w dniu wybuchu Wezuwiusza. Jeden bochenek znaleziony w pobliskim Herkulanum był nawet ostemplowany imieniem piekarza, znakiem dumy z jego produktu. Te znaleziska ożywiają świat piekarzy takich jak Lucjusz. Gdy Rzymianie opuścili Brytanię około 410 roku naszej ery, Londinium podupadło. Ale dziedzictwo piekarza nie zniknęło. W rzeczywistości można je znaleźć wokół nas do dziś. Rzymianie wprowadzili do Brytanii ponad 50 nowych roślin jadalnych, które teraz uważamy za podstawowe: jabłka, gruszki, cebulę, marchew i kapustę, by wymienić tylko kilka. Współczesna brytyjska niedzielna pieczeń ma bezpośrednie rolnicze korzenie sięgające ogrodów rynkowych rzymskiej Brytanii. A samo pieczenie? Niedawny wybuch popularności rzemieślniczego chleba na zakwasie jest bezpośrednim echem rzymskich technik. Metoda hodowli zakwasu, odczucie ciasta, użycie rozpalonego do czerwoności pieca. Nasz piekarz Lucjusz rozpoznałby to wszystko natychmiast. Podstawowa konstrukcja jego opalanego drewnem pieca była tak skuteczna, że była używana nadal, a anglosascy piekarze używali podobnych glinianych pieców do własnych chlebów na zakwasie. Możecie nawet przejść się po świecie Lucjusza dzisiaj. Jeśli będziecie w Londynie, w City of London, spójrzcie na ocalałe fragmenty rzymskiego muru miejskiego w pobliżu Tower Hill lub Barbican. Idźcie do Guildhall Art Gallery, a możecie zejść do piwnicy, by stanąć przy wejściu do rzymskiego amfiteatru, gdzie Lucjusz mógł chodzić dla rozrywki po długim tygodniu. Albo odwiedźcie Bloomberg Space na Walbrook, gdzie można zobaczyć zrekonstruowane fundamenty świątyni Mitry, tajemniczego kultu popularnego wśród tych samych kupców i żołnierzy, którzy byliby klientami naszego piekarza.
Życie piekarza w rzymskim Londinium było pełne pyłu, potu i ognia. Było to życie ciężkiej pracy fizycznej, która zaczynała się przed świtem. A jednak dla człowieka takiego jak Lucjusz Vettius było to również życie pełne możliwości, wspólnoty i dumy. Jego osobista historia jest mikrokosmosem historii samego Londinium, imigranta przedsiębiorcy w mieście zbudowanym na handlu, ocalałego z katastrofalnego pożaru, beneficjenta pokoju i dobrobytu Pax Romana oraz kluczowego uczestnika życia tętniącej życiem stolicy. Jego historia potężnie łączy monumentalną historię, którą wciąż możemy zobaczyć i dotknąć, z niewidzialnym dziedzictwem kultury i kuchni. Warzywa, które wprowadzili Rzymianie, wciąż są na naszych stołach. Techniki zakwaszania, które udoskonalili, żyją w naszych nowoczesnych kuchniach. Historia piekarza łączy te dwa dziedzictwa. Żył i pracował w cieniu wielkich kamiennych monumentów, ale jego prawdziwym dziedzictwem jest żywa tradycja jego rzemiosła. Skromny bochenek jest potężnym symbolem wspólnoty i odporności, łączącym rzymskiego pistora nad brzegiem Tamesis ze współczesnym Londyńczykiem 2000 lat później. Jeśli podobała Wam się ta podróż w czasie, polubcie ten filmik, subskrybujcie, by zobaczyć więcej historycznych analiz i włączcie powiadomienia.